Toksyczny związek Houston i Browna. Co się dzieje, gdy dwie potężne gwiazdy łączą siły w związek, który po czasie jest bardziej niebezpieczny niż cokolwiek ich wcześniej spotkało? Przez piętnaście lat ich wspólne życie było jak nieustanny spektakl przemocy i skrajnych emocji, który dosłownie zniszczył ich od wewnątrz. Odcinek powstał w odpowiedzi na te komentarze. Wy piszecie, o kim nagrać, a ja to realizuję. Muzyczne początki artystów. Whitney Elizabeth Houston urodziła się dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku w Newark w stanie New Jersey. Jej rodzina cieszyła się stabilnością finansową dzięki posadzie ojca Johna R. Houstona, który był szefem centralnego planowania w biurze burmistrza. Rodzina mieszkała w dużym domu w dzielnicy klasy średniej, a dziewczyna uczęszczała do prywatnej szkoły katolickiej. Wychowywała się w środowisku przesiąkniętym muzyką. Jej matka, Cissy Houston, była utalentowaną wokalistką, która śpiewała w zespole Sweet Inspirations i współpracowała z takimi gwiazdami jak Elvis Presley oraz Aretha Franklin. Miała też duży wpływ na rozwój talentu córki, ucząc ją, jak śpiewać z umysłu, ciała i serca. Whitney zaczęła śpiewać w kościele, a jej pierwszy publiczny występ miał miejsce, gdy miała jedenaście lat. Wykonała wtedy pieśń Guide Me All Thy Great Jehovah w katolickiej szkole dla dziewcząt. Jej życie można symbolicznie ująć pomiędzy dwiema pieśniami o charakterze religijnym. Pierwszą i ostatnią, którą kiedykolwiek zaśpiewała, Jesus Loves Me. Na początku kariery zawodowej Whitney pracowała jako modelka. Była pierwszą Afroamerykanką, która pojawiła się na okładce magazynu Seventeen, ale mimo sukcesów w modelingu Whitney marzyła o karierze piosenkarki. Przełom nastąpił w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, kiedy to została odkryta przez legendarnego producenta i dyrektora wytwórni Arista Records, Clive'a Davisa. Zobaczył on jej występ w nowojorskim klubie i od razu zaproponował jej kontrakt. Davis wiedział, że ma do czynienia z wyjątkowym talentem i zapewnił jej współpracę z najlepszymi producentami. Jej debiutancki album odniósł spektakularny sukces, co uciszyło krytyków, którzy sugerowali, że kariera dziewczyny jest efektem koneksji jej matki w branży. Głos Whitney był opisywany jako popowy, ale z elementami soulu o eterycznym i czystym brzmieniu. Robert Beresford Brown, znany jako Bobby Brown, urodził się piątego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku w Bostonie, w stanie Massachusetts. Jego dzieciństwo różniło się od tego, jakie miała Whitney Houston. Pochodził z wielodzietnej rodziny. Był siódmym z ośmiorga dzieci. Jego ojciec, Herbert Brown, pracował w budownictwie, a matka Carol była nauczycielką. Bobby, podobnie jak Whitney, rozwijał swój talent w kościele, dołączając do chóru. W przeciwieństwie do Whitney, którą matka aktywnie wspierała w rozwoju kariery, chłopak miał większą swobodę w kształtowaniu swojej ścieżki.
W wieku dwunastu lat założył zespół New Edition wraz ze swoimi przyjaciółmi. Zespół wyróżniał się niesamowitą dyscypliną, co było rzadkością wśród grup nastolatków. Po wygraniu kilku konkursów talentów New Edition zostało zauważone przez producenta Maurice'a Starra, który załatwił im kontrakt z małą wytwórnią Streetwise. Wczesne lata kariery od razu przyniosły sukces. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku wydali swój pierwszy album studyjny Candy Girl, który okazał się hitem. Tytułowy utwór przypominał brzmieniem piosenki Jackson five i osiągnął pierwsze miejsce na listach przebojów w Wielkiej Brytanii. Jednak Bobby, czując się niedoceniany i wykorzystywany finansowo, opuścił New Edition w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, aby rozpocząć karierę solową. Twierdził, że podczas tras koncertowych i sprzedaży płyt zarobił jedynie pięćset dolarów w formie magnetowidu. Czuł, że zespół był traktowany jak niewolnicy, a menadżerowie dbali tylko o własne zyski. Jego pierwszy solowy album King of Stage, wydany w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, sprzedawał się umiarkowanie i choć zawierał hit Girlfriend, nie wywołał takiego entuzjazmu, jakiego spodziewał się wokalista. Bobby szukał nowej drogi w muzyce i zaczął reinterpretować się jako artysta R and B, co szybko przyniosło efekty. Kolejna produkcja, Don't Be Cruel, wydana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, okazał się przełomem, sprzedając się w siedmiu milionach egzemplarzy i stając się bestsellerem roku. A jego seksualnie naładowane występy porównywano do Michaela Jacksona. Krążek zawierał pięć utworów, które znalazły się w pierwszej dziesiątce listy Billboard Hot sto, a singiel My Prerogative stał się numerem jeden na długi czas. Chris cieszył się rosnącą popularnością, ale w tym czasie zaczęły się pojawiać doniesienia o jego imprezowym stylu życia, a także krytyka jego zachowania, co było zapowiedzią problemów w jego życiu osobistym. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku Whitney Houston umocniła swoją pozycję na szczycie list przebojów dzięki singlowi How Will I Know, który stał się przełomem w jej karierze, a teledysk do tego utworu był jednym z pierwszych, w którym czarnoskóra artystka była tak intensywnie obecna w M T V. Ten utwór otworzył jej drzwi do mainstreamowej popularności w Ameryce. Jej drugi krążek, zatytułowany po prostu Whitney, wydany w tym samym roku, zadebiutował na pierwszym miejscu list przebojów. Materiał zawierał utwór I Wanna Dance with Somebody, który wraz z teledyskiem zdefiniował dekadę lat osiemdziesiątych.
Artystka stała się symbolem tamtej epoki, a jej muzyka i styl, połączone z ogromnym talentem, przyniosły jej siedem kolejnych singli na szczycie. Tym samym pobiła rekordy ustanowione wcześniej przez legendarne zespoły The Beatles i Bee Gees, ugruntowując swoją pozycję jako ikony popkultury. Kolejnym ważnym momentem w jej karierze był występ podczas Super Bowl w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, gdzie zaśpiewała hymn narodowy w sposób, który przeszedł do historii. W tamtym czasie, gdy Stany Zjednoczone były zaangażowane w wojnę w Zatoce Perskiej, a jej wykonanie hymnu stało się symbolem patriotyzmu i jedności. Wzruszający występ wokalistki, która w tym czasie cieszyła się ogromną popularnością w kraju, stał się jednym z najbardziej niezapomnianych momentów w historii ligi N F L. Wydanie tego nagrania na singlu spowodowało, że w krótkim czasie znalazł się on w pierwszej piątce list przebojów, co było niespotykane w przypadku hymnu narodowego. Występ ten umocnił wizerunek wokalistki jako ukochanej córki Ameryki. Jej rola w filmie Bodyguard i piosenka I Will Always Love You tylko ugruntowały jej status, choć i tak znali i kochali ją już wszyscy. Piosenka, oryginalnie napisana przez Dolly Parton jako utwór o pożegnaniu, w wykonaniu Houston stała się światowym hitem. Ścieżka dźwiękowa do filmu stała się największym hitem w jej karierze. Dolly Parton publicznie wyraziła podziękowania Whitney za nadanie tej piosence nowego, głębszego wymiaru. Sukces filmu i ścieżki dźwiękowej sprawił, że Whitney stała się jeszcze bardziej uwielbiana przez publiczność. Nieoczekiwany związek. Spotkanie i początek związku Whitney Houston z Bobby Brownem było zaskoczeniem dla opinii publicznej. Wbrew pozorom ich relacja rozwijała się w bardzo naturalny sposób. Bobby zaimponował Whitney, traktując ją jak zwykłą dziewczynę, a nie gwiazdę. Houston przyznała, że wielu mężczyzn bało się jej sławy i było zbyt grzecznych, dlatego właśnie ujęło ją swobodne podejście Browna. Mówiła, że potrzebowała miłości, a nie ciągłego podziwu i adoracji. Mimo że na pierwszy rzut oka byli przeciwieństwami, ona uważana za amerykańską księżniczkę, a on za złego chłopaka, to między nimi istniała chemia oraz wzajemna fascynacja. Media były zaskoczone tym związkiem, a opinia publiczna pełna wątpliwości. Jednak znajomi pary z Londynu opisywali, że Bobby był bardzo zakochany w Whitney, a ona śmiała się z nim i spędzała wesoło czas, bawiąc się jak nastolatka. Kobieta była zafascynowana poczuciem humoru Bobby'ego i tym, że mogła się przy nim wyluzować i zapomnieć o presji życia w świetle reflektorów. Oboje potrzebowali siebie nawzajem, mimo że ich style życia bardzo się różniły. W związku Whitney Houston i Bobby'ego Browna narastająca zazdrość i rywalizacja stały się poważnym problemem, który z czasem doprowadził do upadku ich relacji.
Mężczyzna, nie mogąc dorównać sławie swojej żony, czuł się poniżony, będąc nazywany mister Houston. Whitney, chcąc go wesprzeć, prosiła, by nie zwracać się do niej Whitney Houston, lecz pani Brown, próbując w ten sposób wzmocnić jego pozycję. Jednak frustracja Bobby'ego z powodu mniejszej popularności wciąż rosła, a jego ego było mocno nadszarpnięte. Nie chciał być postrzegany tylko jako mąż Whitney, lecz pragnął udowodnić swoją własną wartość i pozycję. Oboje uciekali od problemów w nadużywanie substancji. Dla Whitney nadużywanie substancji było próbą radzenia sobie z presją bycia żoną, matką i gwiazdą muzyki. Oboje wpadli w spiralę uzależnień, wzajemnie się w tym napędzając. Co więcej, kobieta przyznała, że sam Brown był dla niej jak uzależnienie, a ich związek stał się toksyczny. Relacja ta była próbą ucieczki od problemów z dzieciństwa, które prześladowały ich oboje. Bobby, szukając ukojenia, sięgał po alkohol i dragi. A to prowadziło do kolejnych problemów, takich jak aresztowania i incydenty przemocy. Whitney była zmuszona zapłacić okup w wysokości czterystu tysięcy dolarów za porwanie Bobby'ego przez nowojorski gang w związku z długami. Kobieta, będąc w toksycznym związku, zaczęła okłamywać innych, a przede wszystkim samą siebie, nie chcąc dostrzec problemu. Co więcej, uzależnienie zniszczyło jej głos, który był jej największym darem. Pojawiły się poważne problemy związane z kryzysem i współuzależnieniem. Whitney wycofała się w swój własny świat, stając się coraz bardziej zamknięta. Ich współuzależnienie stało się formą przetrwania. Oboje myśleli, że tylko partner ich rozumie, a w rzeczywistości tak nie było. Ich relacja opierała się na iluzji i zaprzeczeniu, tworząc destrukcyjną dynamikę. Whitney była tak skupiona na Bobbym, że nie zważała na nic innego, poświęcając dla niego karierę i tożsamość. Problemy w ich związku stały się również widoczne publicznie. Whitney zaczęła spóźniać się na koncerty, odwoływać występy i wywiady. Reality show Being Bobby Brown ukazał ich toksyczny związek i publiczne upokorzenia i kłótnie. W programie można było zobaczyć, jak Whitney robiła wszystko dla Bobby'ego, co ostatecznie ją niszczyło. Jednym z wątków, które wzbudzały szczególne zainteresowanie, były spekulacje dotyczące orientacji seksualnej Whitney Houston. Plotki o jej związku z Robin Crawford, przyjaciółką z czasów szkolnych, zaczęły krążyć już w latach osiemdziesiątych. Robin była bliską przyjaciółką Whitney od czasów liceum i przez pewien czas pracowała jako jej asystentka. W środowisku show-biznesu powszechnie wiedziano o ich bliskiej relacji. Bobby Brown sam zasugerował, że Whitney wyszła za niego za mąż, aby uciszyć plotki o swoim homoseksualizmie, ponieważ w tamtym czasie bycie lesbijką nie pasowało do wizerunku cudownego dziecka Ameryki.
Rozpad relacji. Robin Crawford była postrzegana jako anioł stróż Whitney. Zapewniała jej stabilność i wsparcie, których tak bardzo potrzebowała. Była osobą, która znała ją od lat i rozumiała jej problemy. Jednak narastający konflikt między Robin a Bobbym doprowadził do ultimatum. Robin, widząc destrukcyjny wpływ Bobby'ego na Whitney, postawiła jej wybór: albo ona, albo Bobby. Kobieta pod wpływem impulsu wybrała Bobby'ego, mówiąc: powiedz jej, że akceptuje jej rezygnację. Po tym wydarzeniu Robin odeszła z jej życia, a Whitney została bez swojej bliskiej sojuszniczki, co pogłębiło jej problemy. Brak stabilizującej obecności Robin i jej rozsądnego głosu jeszcze bardziej przyczynił się do upadku Whitney. Związek Whitney Houston i Bobby'ego Browna, naznaczony licznymi skandalami i problemami, ostatecznie zakończył się rozwodem we wrześniu dwa tysiące szóstego roku. Po latach burzliwego małżeństwa w dwa tysiące dziewiątym roku Whitney zdecydowała się udzielić wywiadu Oprah Winfrey, gdzie otwarcie opowiedziała o nadużyciach, których doświadczyła ze strony Bobby'ego. Wstrząsające wyznanie obejmowało między innymi opisy sytuacji, w której Bobby pluł na nią w obecności ich córki, Bobbi Kristiny. Po rozwodzie sąd przyznał Whitney pełną opiekę nad córką. Mimo problemów osobistych, Whitney próbowała ratować swoją karierę i wrócić na scenę. W dwa tysiące dziewiątym roku wydała album I Look to You, a jej intencją było odzyskanie kontroli nad swoim życiem i zapewnienie lepszej przyszłości córce. Niestety jej powrót na scenę nie był udany. Trasa koncertowa w dwa tysiące dziesiątym roku okazała się katastrofą, a zły stan zdrowia Whitney i problemy z głosem były widoczne dla wszystkich. Artystka zapominała tekstów, zachowywała się chaotycznie, a jej występy budziły niepokój. Mimo tych trudności Whitney pragnęła być dobrą matką, lecz nie potrafiła poradzić sobie z własnymi demonami i problemami. Bobby Brown również próbował wrócić do show-biznesu, dołączając do reaktywowanego zespołu New Edition. Jednak, jak wspomniano w źródłach, jego próby powrotu na scenę nie przynosiły spektakularnych sukcesów. Ostatni publiczny występ Whitney miał miejsce dziewiątego lutego dwa tysiące dwunastego roku, kiedy to zaśpiewała utwór Jesus Loves Me. To improwizowane wykonanie dla jej przyjaciółki Kelly Price stało się w kontekście późniejszych wydarzeń niezwykle przejmujące, szczególnie biorąc pod uwagę, że religia odgrywała w jej życiu bardzo ważną rolę. Tragiczny koniec życia Whitney Houston nastąpił jedenastego lutego dwa tysiące dwunastego roku, kiedy to została znaleziona nieprzytomna w wannie w apartamencie hotelowym. Według raportu koronera hrabstwa Los Angeles oficjalną przyczyną śmierci było przypadkowe utonięcie, do którego przyczyniły się choroba serca oraz obecność W jej organizmie. Ta nagła śmierć wstrząsnęła światem i wywołała falę żalu wśród fanów i bliskich. Pogrzeb odbył się osiemnastego lutego w New Hope Baptist Church w Newark w New Jersey. Uroczystość ta, zamiast być wyrazem żałoby, stała się areną kontrowersyjnych zachowań Bobby'ego Browna. Jak wspomniano w źródłach, jego zachowanie było postrzegane jako dziwne i lekceważące, a wielu uważało, że w ogóle nie powinien być zaproszony. Rodzina Whitney, która obarczała go odpowiedzialnością za jej problemy z uzależnieniami, nie kryła swojej niechęci. Mimo to został zaproszony na pogrzeb z możliwością przyprowadzenia dwóch gości. Ostatecznie zjawił się z dziewięcioosobową świtą, a po awanturze o miejsce w kościele opuścił uroczystość, co wywołało medialną burzę i spekulacje na temat jego intencji. Niestety, tragedia powtórzyła się w lipcu dwa tysiące piętnastego roku, kiedy to Bobbi Kristina, córka Whitney i Bobby'ego, została znaleziona nieprzytomna w wannie w swoim domu, w okolicznościach przypominających śmierć jej matki. Po sześciu miesiącach śpiączki farmakologicznej zmarła w wieku zaledwie dwudziestu dwóch lat z powodu zapalenia płuc. Ta straszliwa zbieżność zdarzeń dobitnie podkreśliła destrukcyjny wpływ problemów z uzależnieniami na całą rodzinę. Whitney Houston była osobą, która nieustannie szukała swojej tożsamości, ale jedynym miejscem, gdzie czuła się naprawdę pewna, była scena i chwile, kiedy śpiewała. Jej talent i wyjątkowy głos na zawsze pozostaną w pamięci słuchaczy, a jej historia, choć tragiczna, będzie przypomnieniem o blaskach i cieniach życia w świetle reflektorów. To tragiczna opowieść o miłości, która ostatecznie zniszczyła oboje. Związek, który na początku wydawał się obiecujący, szybko przerodził się w wir problemów, konfliktów i wzajemnych oskarżeń. Czasem dwie osoby, łącząc się, mogą stworzyć toksyczną relację, która ich wzajemnie niszczy. Nie chodzi tu o przypisywanie winy jednej ze stron, lecz o zrozumienie dynamiki destrukcyjnego związku, w którym dwie energie, zamiast się wzajemnie wspierać, działają na siebie destrukcyjnie.